Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś cię prowadzi, mimo że wszystko wokół ciebie wydawało się chaotyczne, niepewne, a czasem nawet beznadziejne? Jakby jakaś siła, cicha, niewidzialna, szeptała ci do ucha, żebyś jeszcze się nie poddawał. Że choć nie wiesz, dokąd zmierzasz, to jesteś na właściwej drodze. Nie da się tego udowodnić, ale się to czuje. Niektórzy nazwaliby to intuicją, inni łaską. Carl Jung nazwałby to działaniem archetypów i nieświadomości zbiorowej, głębokiego, pierwotnego pola, które łączy nas wszystkich i przenika każdy krok naszej wędrówki. Ten film nie jest o religii, jest o zjawisku, które tysiące ludzi doświadczają w ciszy, czasem w ciemnych nocach duszy, czasem w najdziwniejszych zbiegach okoliczności, a czasem w momencie, gdy wydaje się, że wszystko zostało stracone. To opowieść o ochronie, która nie zawsze wygląda jak ochrona. O nie w odpowiedzi na nasze błagania, które okazuje się później największym tak naszego życia. O dziwnych przypadkach, które ratują nas przed katastrofą. O momentach, kiedy coś nas zatrzymuje, tylko po to, by ochronić przed czymś, czego jeszcze nie widzimy. Jung powiedział kiedyś, to, do czego najbardziej dążysz, znajduje się tam, gdzie najmniej chcesz patrzeć. Może właśnie tam działa ta tajemnicza ochrona. W tym filmie przedstawię cztery główne znaki, że jesteś chroniony przez coś większego niż ty sam. Coś, co czasem przychodzi w formie porażki albo samotności, ale co zawsze, ostatecznie, prowadzi cię bliżej siebie. A jeśli słuchasz tego i coś w tobie się porusza, to być może nie jesteś tu przypadkiem. Zaczynamy. Carl Gustav Jung, szwajcarski psychiatra i twórca psychologii analitycznej, całe życie poświęcił badaniu tego, co niewidzialne, ale głęboko realne. W odróżnieniu od swojego mistrza Freuda, Jung wierzył, że człowiek nie jest jedynie zbiorem instynktów i traum, ale również istotą duchową zanurzoną w większym porządku istnienia. Według Junga każdy z nas nosi w sobie dostęp do nieświadomości zbiorowej, wspólnego pola archetypów, symboli i doświadczeń, które są starsze niż nasza osobista historia. I to właśnie w tym polu działają siły, które potrafią nas prowadzić, ochraniać i czasami zatrzymać, zanim popełnimy błąd, którego nie da się odwrócić. Jednym z kluczowych pojęć w myśli Junga jest archetyp, pierwotny wzorzec, który wpływa na nasze decyzje, relacje, lęki i pragnienia. Archetyp matki, cienia, bohatera czy mędrca. Wszystkie te siły istnieją nie tylko w bajkach czy mitologiach, ale również w naszym życiu psychicznym. Jung zauważył, że w momentach kryzysu, przełomu lub transformacji te siły zaczynają się aktywować.
I chociaż wydaje się, że wszystko się rozpada, w rzeczywistości to głębszy porządek zaczyna się ujawniać. Ale być może najbardziej fascynującym wkładem Junga w rozumienie tej niewidzialnej ochrony jest koncepcja synchroniczności. Synchroniczność to znacząca koincydencja. Przypadek, który nie powinien się wydarzyć, a jednak wydarza się dokładnie wtedy, kiedy tego potrzebujemy. Spotykasz osobę, o której właśnie myślałeś. Otwierasz książkę na stronie, która odpowiada na twoje pytanie. Tracisz pracę, a tydzień później dostajesz propozycję, która zmienia twoje życie. Dla Junga to nie są tylko przypadki, to są znaki, że jesteś w rezonansie z czymś większym, z czymś, co on nazywał procesem indywiduacji, drogą ku pełni, ku zintegrowaniu swojej psychiki i odnalezieniu głębszego sensu istnienia. Ochrona w tej perspektywie nie oznacza życia bez bólu. Oznacza raczej życie, w którym nawet ból ma kierunek. I kiedy zaczynasz dostrzegać te znaki, możesz odkryć, że nigdy nie byłeś sam. Ile razy myślałeś, gdybym tylko zrobił to wcześniej, albo dlaczego to się nie wydarzyło wtedy, kiedy tak bardzo tego chciałem? Czasami wydaje się, że życie spóźnia się, albo, co gorsza, sabotuje nasze plany. Ale z perspektywy duchowej wiele z tych opóźnień to w rzeczywistości ochrona. Wyobraź sobie sytuację. Jesteś gotów na nowy związek, ale wszystko się rozpada. Próbujesz otworzyć własny biznes, ale napotykasz mur za murem. Albo, dokładnie odwrotnie, coś przychodzi za wcześnie, kiedy nie jesteś gotowy i czujesz, że to cię przytłacza. Jung mówił, że istnieje wewnętrzne tempo duszy, które często nie pokrywa się z naszym egoistycznym pośpiechem. Ego chce natychmiastowych rezultatów. Dusza, przygotowania, dojrzewania, transformacji. Czasem trzeba czegoś nie dostać, aby zdążyć stać się kimś, kto to uniesie. Czasem trzeba czegoś nie stracić, żeby najpierw dojrzeć do odejścia. Wielu ludzi, patrząc wstecz na swoje życie, mówi: wtedy myślałem, że to był koniec, a to był dopiero początek. Albo gdyby to się wydarzyło tak, jak chciałem, wszystko by się zawaliło. To są momenty, w których widzimy, jak perfekcyjnie niewygodny był czas, jak zatrzymania, rozczarowania, przestoje były w rzeczywistości przestrzenią ochrony. W jungistycznym sensie to właśnie wtedy działa się samo, głęboka część nas, która wie więcej niż wie nasze świadome ja. Kiedy pewne drzwi się nie otwierają, może to nie dlatego, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, ale dlatego, że coś ważniejszego jeszcze się nie wydarzyło w naszym wnętrzu.
A może ktoś jeszcze nie jest gotów cię spotkać. Albo twoja przyszłość potrzebuje, żebyś najpierw poczuł, kim jesteś bez tej rzeczy, o którą tak walczysz. Czas, który wydaje się zły, często okazuje się najbardziej precyzyjnie dobranym czasem ochrony. I dopiero po latach, w spokoju, bez bólu, z dystansem, dostrzegamy, że coś większego pilnowało porządku, którego nie rozumieliśmy. Kryzys ma to do siebie, że zdejmuje z nas wszelkie iluzje kontroli. Nagle nie wiemy już, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy, co ma sens. Wszystko, co znaliśmy, pęka. Ale to właśnie w takich momentach, kiedy ego kruszy się pod ciężarem rzeczywistości, coś głębszego może zacząć działać. Ilu ludzi przeżyło katastrofę, wypadek, chorobę czy bolesną stratę i mówi potem, nie wiem jak, ale coś mnie wtedy ocaliło. To może być głos w głowie, który kazał ci skręcić w ostatnim momencie, albo intuicja, która powstrzymała cię przed wejściem w miejsce, gdzie zaraz potem wydarzyło się coś złego. To może być osoba, która pojawiła się znikąd, żeby ci pomóc i zniknęła bez śladu. Jung nazywał to doświadczeniem numinotycznym, momentem, w którym dotykasz czegoś, co przekracza codzienność. Czegoś, co ma charakter duchowy, tajemniczy, a jednocześnie głęboko osobisty. Kryzys często otwiera nas na obecność tego, co większe, a ochrona w takich chwilach nie zawsze polega na ocaleniu nas od bólu, ale raczej na poprowadzeniu przez niego bez utraty duszy. Czasem ochrona przychodzi przez sen, który ostrzega, przez wewnętrzny głos, który mówi nie idź tam, albo przez sytuację, która choć dramatyczna, zmusza cię do zatrzymania i zmiany kierunku. Dla niektórych to doświadczenie nosi imię Bóg, anioł, los. Dla innych to tylko dziwny przypadek, który zostaje w pamięci na całe życie. Jung powiedziałby, to się samo działa wtedy, kiedy osobowe ja się poddaje. Innymi słowy, kiedy nie mamy już siły, żeby utrzymać pozory, pojawia się coś, co naprawdę nas utrzymuje. Może nie zawsze zostajemy uratowani od bólu, ale zostajemy uratowani w bólu, a to bywa jeszcze głębszą formą ochrony, bo nie zmienia tylko wydarzenia, zmienia nas. Jak często wracasz myślami do swoich największych błędów, te decyzje, które złamały ci serce, te słowa, których nie można cofnąć, te drogi, które zaprowadziły cię donikąd. Ale co, jeśli to właśnie one, te porażki, których się wstydzisz, były częścią twojej ochrony? Carl Jung nie miał złudzeń. Człowiek nie dojrzewa dzięki sukcesom, ale dzięki konfrontacji ze swoją ciemnością. I często dopiero wtedy, gdy coś zawiedzie, mamy szansę zobaczyć, kim naprawdę jesteśmy. W języku jungowskim ten proces nazywa się integracją cienia. Cień to wszystko, czego nie chcemy w sobie widzieć. Nasze słabości, impulsy, lęki i niezaleczone rany.
Błąd często wydobywa ten cień na powierzchnię. I choć boli, to właśnie wtedy zaczynamy widzieć więcej. Nie tylko świat, ale też siebie, bez iluzji. Pomyśl, może tamten toksyczny związek nauczył cię granic. Może tamta strata nauczyła cię kochać głębiej. Może przez tamtą porażkę nauczyłeś się nie ufać tylko oczekiwaniom innych. Ochrona nie zawsze przychodzi jako uratowanie nas przed błędem. Czasem przychodzi jako przeprowadzenie nas przez błąd, aż do miejsca, gdzie rodzi się mądrość. Dla Junga życie to nie droga do doskonałości, ale droga do całości. A całość obejmuje również nasze potknięcia, naszą wstydliwą przeszłość, nasze momenty słabości. Z perspektywy duchowej błąd może być maską ochrony, czymś, co zatrzymuje nas przed jeszcze większym zagubieniem. Albo, co jeszcze piękniejsze, czymś, co sprawia, że odnajdujemy swój autentyczny głos. Ile razy słyszałeś, gdybym tego nie przeżył, nie byłbym tym, kim jestem dziś. To nie puste słowa. To dowód, że ochrona często przychodzi po czasie, jako zrozumienie. I wtedy okazuje się, że błąd nie był błędem, tylko nauczycielem w przebraniu. Zdarzyło ci się kiedyś myśleć o kimś, kogo nie widziałeś od lat i nagle ta osoba dzwoni? Albo przeczytać zdanie w książce, które dokładnie odpowiada na pytanie, które zadałeś tylko w myślach. Carl Jung nazwał takie momenty synchronicznościami, znaczącymi zbiegami okoliczności, które nie mają racjonalnego wyjaśnienia, a jednak poruszają nas do głębi. Według Junga synchroniczność to przecięcie się świata wewnętrznego i zewnętrznego. To chwila, w której rzeczywistość odpowiada naszej duszy, jakby wszechświat mrugnął do nas porozumiewawczo. To nie są zwykłe przypadki, to symbole w ruchu i często przychodzą wtedy, kiedy stoimy na rozdrożu, w kryzysie, w procesie głębokiej zmiany. Przykład? Ktoś, kto myśli o porzuceniu pracy i w radiu słyszy zdanie „czas zrobić coś dla siebie”. Albo człowiek, który wątpi w swoją wartość, a nieznajomy w autobusie mówi mu nagle „nie wiem czemu, ale masz dobrą energię”. Takie momenty nie zmieniają całego życia, ale zmieniają nasz stan świadomości. Sprawiają, że czujemy się widziani, prowadzeni. Jakby coś większego dawało nam znak: idziesz dobrze, nie jesteś sam. Dla Junga synchroniczność była jednym z dowodów na istnienie nieświadomości zbiorowej, pola, które łączy wszystkie istoty i wydarzenia. Ale była też dowodem na to, że proces indywiduacji, dojrzewania duchowego jest wspierany przez rzeczywistość, nie tylko wewnętrzną, ale i zewnętrzną. W chwilach, gdy przestajemy racjonalizować wszystko, zaczynamy zauważać. I kiedy zauważamy, synchroniczności pojawiają się częściej, jakby świat nagle stał się bardziej intymny, bardziej rozmowny. To może być piosenka, cytat, spotkanie, ale zawsze jest to wiadomość. Nie od świata tam na zewnątrz, ale od świata, który jest z tobą połączony.
Wiele osób, które przeżyły głębokie transformacje, mówi: wtedy wszystko zaczęło się ze sobą łączyć. To właśnie to. Moment, w którym życie zaczyna mówić twoim językiem. Samotność. Dla wielu to jedno z najbardziej bolesnych doświadczeń, a jednak dla duszy może być to również jedno z najbardziej potrzebnych. W świecie, który nieustannie podpowiada nam, że trzeba być otwartym, połączonym, aktywnym, chwile ciszy bywają traktowane jak porażka. Ale są takie okresy w życiu, szczególnie w jego dojrzałym etapie, gdy samotność nie jest karą, lecz wezwaniem. Carl Jung pisał, że są momenty, gdy człowiek musi odłączyć się od świata zewnętrznego, by usłyszeć głos wewnętrzny, bo prawdziwe przemiany nie dokonują się w hałasie. One rodzą się w ciszy. Ile razy wydawało ci się, że wszyscy cię opuścili, że nikt cię nie rozumie, że twoje pytania są zbyt głębokie, zbyt niewygodne. Być może to nie ludzie odeszli. Może to twoja dusza zabrała cię w miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał w przebudzeniu. W tradycjach duchowych samotność bywała inicjacją. Prorocy, mistycy, mędrcy, wszyscy przechodzili przez okresy odosobnienia. Bo tylko w oddaleniu można usłyszeć prawdę, której nie da się przekrzyczeć. Jung powiedział, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. A przebudzenie to proces intymny, często bolesny, czasem przerażający, ale zawsze głęboko osobisty. Samotność, która nie pochodzi z ucieczki, lecz z wewnętrznego wezwania, oczyszcza. Pokazuje, kim jesteś bez masek, bez ról, bez ciągłego odbicia w oczach innych. A kiedy zaczniesz widzieć siebie takim, jakim jesteś naprawdę, coś w tobie zaczyna się uzdrawiać. Wiele osób mówi, w tamtym czasie czułem się najbardziej samotny, ale dziś wiem, że to wtedy byłem najbliżej siebie. Czas samotności może być najczystszą formą ochrony. Życie odsuwa cię od wszystkiego, co cię rozprasza, żebyś w końcu mógł usłyszeć własną duszę. I kiedy to się stanie, samotność przestaje być pustką, staje się przestrzenią świętą. Niektóre rzeczy odchodzą z naszego życia nie dlatego, że zawiedliśmy, ale dlatego, że skończyły swój czas. Ludzie, relacje, prace, marzenia, wszystko, co miało sens, a potem nagle zaczęło gasnąć. Opieramy się, walczymy, próbujemy utrzymać to, co znane, nawet jeśli nas to rani. Ale przychodzi moment, kiedy życie mówi – to już. I zabiera to, czego sami nie mieliśmy odwagi puścić. Carl Jung widział w takich momentach nie tylko stratę, ale też głęboką transformację.
Powtarzał, że nic naprawdę ważnego nie rodzi się bez śmierci tego, co było wcześniej. A proces indywiduacji, stawania się sobą, często wymaga rozbicia starej tożsamości. Kiedy życie coś ci odbiera, może to być właśnie forma ochrony, bo gdyby to zostało, zablokowałoby przestrzeń na coś, co próbuje się w tobie urodzić. Pomyśl, ile razy po stracie, która wydawała się końcem świata, pojawiło się coś nieoczekiwanego. Nowa relacja, nowy kierunek, nowa siła. Nie można napełnić pełnego naczynia. Czasem trzeba opróżnić serce z przeszłości, żeby mogło przyjąć przyszłość. Jung pisał o procesie alchemicznym, wewnętrznym spalaniu tego, co stare, by mogło się narodzić coś czystsze. I właśnie to dzieje się, gdy coś tracimy. To nie tylko strata, to inicjacja. Ochrona nie zawsze wygląda jak cud, czasem wygląda jak pustka, jak koniec. Ale w tej pustce zaczyna się coś nowego, coś, co wcześniej nie miało szansy zaistnieć. Ile razy słyszałeś od innych lub sam powiedziałeś, gdyby tamto się nie skończyło, nigdy bym nie odkrył tego. To jest mądrość pustych rąk. Kiedy nie trzymasz już kurczowo przeszłości, możesz przyjąć dar przyszłości. To, co odchodzi, robi miejsce, a to miejsce bywa święte. Czasem nie wiemy, skąd to wiemy, ale wiemy. Przeczucie, że nie powinniśmy gdzieś iść. Ciche tak w sercu, mimo że rozum mówi nie. Słowa, które przychodzą do nas w półśnie, albo obraz, który zostaje w głowie cały dzień, choć nie ma logicznego powodu, by tam był. To nie przypadek, to język duszy. Carl Jung mówił, że w każdym z nas istnieje coś więcej niż świadomość i logika. Istnieje głęboka część, którą nazywał się samo selbst, symbol pełni, centrum naszej psychiki, połączone z tym, co większe od nas. I to właśnie z tej głębi przychodzą nasze intuicje. Nie są irracjonalne, są ponadracjonalne, nie są magią. Są mądrością, która wykracza poza język słów. Ile razy usłyszałeś ten szept wewnętrzny, nie rób tego. Zadzwoń do niej. Zatrzymaj się. A potem okazywało się, że ten szept cię ochronił? Jung uważał, że to forma komunikacji z głębszym ja, a także sposób, w jaki nieświadomość, a może i sam wszechświat, chroni nas przed tym, czego nasz umysł jeszcze nie ogarnia. W snach pojawiają się symbole, które ostrzegają. W ciele uczucie ciężaru, które mówi, coś jest nie tak. W dialogach słowa innych, które trafiają w nas jak echo prawdy, którą baliśmy się wypowiedzieć.
Ochrona duchowa nie zawsze działa z zewnątrz. Czasem największym przewodnikiem jesteśmy my sami, gdy mamy odwagę posłuchać tego, co w nas ciche, ale prawdziwe. Jung pisał: Twoja wizja stanie się jasna tylko wtedy, gdy spojrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Budzenie się zaczyna od zaufania temu, co niewidzialne. Od przyjęcia, że może jednak jest w nas coś, co wie wcześniej, coś, co widzi szerzej, coś, co prowadzi. To nie muszą być gromy z nieba. Wystarczy jeden cichy głos, który mówi: zaufaj, tam jest droga. Może to wszystko, co przeżywasz, nie jest przypadkiem. Może to nie chaos, może to dostrajanie. Carl Jung wierzył, że życie człowieka nie polega na osiągnięciu sukcesu, ale na staniu się tym, kim naprawdę jesteśmy. I że cała nasza droga, z jej bólem, stratami, synchronicznościami, błędami i przebudzeniami, to proces indywiduacji. Innymi słowy, życie nie zmierza do perfekcji, zmierza do prawdy. Wszystko, co się wydarza, nawet to, co niezrozumiałe, służy temu, byś wrócił do siebie. Ale nie do siebie zbudowanego z oczekiwań innych ludzi, do wewnętrznego rdzenia, do autentycznego istnienia, które zna swój własny rytm. I właśnie dlatego niektóre rzeczy nie wychodzą. Właśnie dlatego pewni ludzie odchodzą. I dlatego w odpowiednich momentach pojawiają się znaki, które mówią: tu zgubiłeś się? To dobrze, bo teraz możesz się odnaleźć naprawdę. Jung nie obiecywał łatwego życia, ale pokazywał, że życie ma strukturę sensu, nawet jeśli nie widzimy jej od razu. I że każda przeszkoda może być fragmentem większego wzoru, który dopiero z perspektywy nabiera kształtu. To tak, jakbyśmy całe życie byli strojonym instrumentem i każda relacja, każde wydarzenie, każdy ból i każdy cud to dotyk, który dostraja nas do tonu naszej duszy. Ochrona duchowa nie polega na unikaniu trudności, polega na prowadzeniu nas przez nie w taki sposób, by nas nie złamały, ale uczyniły prawdziwymi. Czasem jesteśmy jak drewno w rękach rzeźbiarza. Nie rozumiemy cięć. Boli. Ale z czasem zaczyna się ujawniać forma. Nie byle jaka forma. Nasza własna, jedyna, niepowtarzalna. I wtedy zaczynamy rozumieć, że życie nie było przeciwko nam. Ono po prostu nie pozwoliło nam się zgubić na zawsze. Kiedy spojrzysz na swoją drogę z tej perspektywy, może odkryjesz, że byłeś chroniony cały czas. Tylko nie w taki sposób, jak się tego spodziewałeś.